No i siema, siema. Słuchajcie, był w Polsce. Bardzo fajnie. Nie potrafię wymówić jego nazwy, jak on się tam nazywa. Hoffman. Jak to, nieważne. W każdym bądź razie zrobił dobre wrażenie, słuchajcie. I co się stało? Ja jestem, słuchajcie, no jestem starszy człowiek, no, <laughs> można już powiedzieć. <laughs> Zacząłem oglądać jego kanał. Tak! Po prostu. Słuchajcie, no wiadomo, że przylatując do Polski, gdziekolwiek przylatując, musi robić jakiś show. My bardziej lubimy ludzi wyciszonych, nie? Gdzie tam są bardziej cichuteńko, cichuteńko. On taki nie jest, do takich nie należy. Sobie biegał po Warszawie, robił różne fajne rzeczy, śmieszne. Posmakowały mu pierożki. To było mega.
For the rest of your life.
Wow.
It's tasty.
Oh my god.
Yeah, we got it!
Oh my god.
Było z nim dwóch youtuberów, którzy no na początku było tak, że przyczepili się do niego, <laughs> za nim biegają. Ja wiedziałem od razu, że tak nie jest, bo to musiała być jakaś współpraca, bo byli z nim od samego początku, więc spoko. Ale ten jeden takie miał dziwne oczy, strasznie, tak jakby za mocną herbatę wypił. Czy ty, kolego, Liptona za bardzo zaparzyłeś, czy tam się coś innego wydarzyło? No dobra, nieważne. Słuchajcie, bardzo fajnie obszczekał zielonego ludka, <laughs> którego dwa razy spotkał. Ale to nie ta historia mnie urzekła. Najbardziej mi się spodobała jedna rzecz, słuchajcie. No wiadomo, jego wypowiedzi o Polsce i w ogóle, ale podobno gdzie on nie jest, to tak pochlebnie się wypowiada. Ale słuchajcie, to, że był na Pradze, to pokazuje tylko jedno. Że my, Prażanianie, coś znaczymy w tym całym świecie. No i to jest fajne, no.
What? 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 There's dead bodies in here?
Słuchajcie, no mega, kurde, fajnie się poruszał po tej Pradze, fajnych ludzi spotkał. Znaczy, ja nie wiem, co oni mają z tym skakaniem po samochodach, nie? Czy to jakieś oni tam mają, nie wiem, czy to u nich w rodzinach tam jest takie, że zobacz, od malutkiego będziemy cię uczyć. Musisz wejść na samochód i poskakać. Znaczy to jest jedna rzecz, bo tam rzeczywiście z flagą fajnie, Polski.
Yo.
Skakał sobie po samochodzie, no co jest mega, co mi się też spodobało. Bardzo mi się spodobało, szczególnie, że to był samochód jednego z widzów, który mu pozwolił na to chyba tak zrobić, tak czego tam gdzieś usłyszałem, że to był widza samochód. Ale słuchajcie, druga rzecz, już będzie go sprzedawał, to będzie, nie no tutaj skakał po nim No wiecie kto? Kto? Jan Paweł? Nie, nie! Nie, ten... Już, dobra. Ale to jeszcze jest nic. To jeszcze jest nic, bo on, no wiadomo, robi swój kontent, on robi swój interes. To jest, robi oglądalność i w ogóle to jest mega, to jest bardzo fajne. Ale słuchajcie, on miał drugi raz wrócić do Polski i ten jeden z tych biegających za nim, tak będę ich nazywał, przepraszam, że was tak nazywam, chociaż tak was nie uważam, bo też zrobiliście dobry tam, chociaż może było za mało śmiesznie, bo się bardziej go wkręcać, ale dobra, i tak wam się udało. Ale ten jeden z tych panów, tutaj wam puszczę, o proszę bardzo, tak.
Ja mu ogarnąłem kancelarię premiera na jutro. Donalda Tuska, ale oni lecą. On powiedział tylko dzisiaj Tusk.
No, dalej lecą.
On umówił mu wizytę u premiera! U premiera. No to tylko można, wiecie, przepraszam was, że... <laughs> Znaczy może jestem jakiś, nie wiem, może coś mam z głową. Znaczy na pewno coś mam, na pewno coś mam, ale słuchajcie, czy on mu, że tak powiem, ustawił mu wizytę u premiera, on nie przyjechał na drugi dzień, nie? Ale jeżeli by do tej wizyty doszło i to by, no to czy to by było normalne? To by było normalne, powiedzcie mi, koleś, który po prostu w internecie sobie działa, robi szaleństwa. Szaleństwa i się spotyka z premierem Polski. Słuchajcie, czy to nas nie stawia w jakimś dziwnym lekko położeniu? <laughs> Nie wiem, tak mi się wydaje, przepraszam. Może się mylę, ale dawajcie tu w komentarzach, bo jestem ciekaw, co wy na to powiecie. A chociaż ja nie jestem polityczny i to nie chodzi mi, czy to jest tam ten pan Tusk, czy tam kto był i inny był, ale chodzi o sam fakt, że kancelaria, znaczy o ile to jest prawda, bo jak to, mam nadzieję, że to nie jest prawda, ale wydaje mi się, że ten youtuber mówił prawdę. Ale jeżeli to jest prawda, to ta kancelaria, bo to jakoś przez kancelarię idzie, nie wiem jak to tam idzie, ale czy oni to są poważni ludzie? To są normalni ludzie? No nie chyba, no bo... No dobra, to też jest, nie wiem, czy oni, co to po prostu później premier będzie sobie robił kontent na YouTube? No będę robił. <laughs> Nie, no to jest szaleństwo jakieś, słuchajcie, bo nie powinno być tak, żeby tacy ludzie w ogóle, on robi sobie kanał, oczywiście, szaleństwo w kanale i w ogóle, ale nie jakoś, że polityka do tego miesza, bo to jest nienormalne, tym bardziej jakichś innych krajów, bo tam on już się z jakimś tam premierem spotkał nawet tutaj, proszę.
Adorama, my boy, what's up, man? Give me a hug. Oh,
No to jest, nie, to nie jest chore, to jest chore, to jest chore, słuchajcie. No to tyle, no. Słuchajcie, bardzo fajny gość, pozytywny gość się <laughs> okazał. Ja tam widziałem, że już ktoś przed nim skakał u nas po samochodach, także to nie była jakaś nowość, że tak powiem. To po prostu, bo to on też sobie po prostu to spapugował, sobie poskakał po samochodzie i tyle. No dobra, słuchajcie, no cóż, no bardzo warto, słuchajcie, warto wejść w ogóle na ten kontekst, gdzie on tam sobie mówi o tym, że jak był w Polsce i w ogóle i chciałby tu wrócić, to jest mega. Bardzo mi się to spodobało, bardzo, bardzo ten facet po prostu dał czadu i tyle, no. Nasza młodzież też się popisała, więc, znaczy popisała się w pozytywnym słowa tego znaczeniu, bo się dobrze zachowała. W porównaniu do innych krajów to Było mega, słuchajcie. Także Praga! <laughs> Dobra, trzymajcie się. Siema!